Bang, bang, Brazil, move. Move, Brazil, move. Or I punch you. Move, Brazil,
A, tu jest ona za tobą.
Aha, tam jest.
move.
Czekaj, może go zaoluję.
No przecież... O... Nie wiem, czy go teraz dasz radę zawolować. Dałeś radę. Punio, pchamy go? Rzuć wola, pchamy go do rogu. Możesz go tam pchnąć? O kurwa, on tu wszedł.
Full trapa ma.
Ja pierdolę, chodźcie widzowie.
Wszyscy do kaniona, do kanionu widzowie. Rzuć fer w chuj, rzucę.
Zatraszuj to, zatraszuj to, Punio. Wszyscy widzowie, zapraszamy tutaj.
Widzowie, zapraszamy, osiemdziesiąty czwarty level za darmo.
Darm darmowy, osiemdziesiąty czwarty level.
Gościu, jak ja na hillsach już.
Zapraszam widzowie, zapraszam. Jest takim fullu totalnym, nie?
Idę juhasem jeszcze, idę sobie juhasem.
Ja pierdolę, co ten chłop w ogóle odjebał? czterdziestego levela zagnoili we dwóch, czaisz?
Patrz, patrz, patrz. A to zaraz stanie za nami V T S-a.
Ja mam dwa P K fiolków tylko.
A spoko, spoko, trzymaj jeszcze jeden pod siebie.
O kurwa się... Ojej.
Wow.
O kurwa.
Wow.
Wow, wow. Tu widzowie muszą przyjść.
Widzowie, przychodźcie wszyscy. Nie uchaj mnie, nie uchaj mnie.
Jak najwięcej widzów. Tysiąc widzów, tysiąc widzów. Oni cię mogą na S D ki policzyć, wiesz o tym?
Wow.
To jest trzech palków trzysta siedemdziesiąt.
Nie, nie policzą mnie, spoko. Wiem, to gówno oni mogą zrobić. Dawać widzowie wszyscy, siema.
Rzucaj ła...
Gdzie jesteście już?
W kanionie na hillsach.
Ja będę tutaj jakoś próbował podtraszować, nie? Wszyscy widzowie tutaj niech przyjdą.
Ty, ja sobie stanę drugim harem gdzieś człowieku pod tym, pod drzewem, że na prawo, że on nie będzie mnie mógł bić ze zdeka.
Ale będzie... Ta, ta. Ta, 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 ta. Ale będzie bolcowanie zaraz, jak oni stąd nie wyjdą. O kurwa.
O kurwa.
We trzech tutaj biją.
Jak czwarty się odpali, będzie problem. A te Greenie jest cztery sześć. Za ile będzie ci widzowie?
Ja już koło Beholdera jestem.
Ja nie wiem, czy tyle widzów. Nie wiem, ile tutaj widzów jest. To jest problem.
Jesteście tam na Beholderze, czy w przejściu między?
Tak, tak, na beholderze. Co ty Punio zrobiłeś?
Puszaj go na dół, na dół go puszuj.
On ma pod sobą w chuj trasza, wiesz?
Teraz.
On się traszuje chyba też cały czas.
Teraz, teraz.
On się, oni go traszują, wiesz?
Puszuj go.
Już zabieram tego golda. On traszuje się cały czas, wiesz? Punio.
No teraz, teraz, teraz.
Wiesz, on ma, oni go traszują G P kami. Kilka osób, wiesz? Ale wiesz, że to nawet nic nie da. Jak ja go będę traszował w ten sposób. Znaczy w sensie odtraszowywał. On po parcelu może stąd wyjść.
Nie, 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 nie.
Daj mi tego parcela.
Oni niby...
Ja w sumie nie mam parcela.
O, zdezintegratowali.
A Dezintegrate'a zajebał. No i później dlaczego ty stąd wylazłeś? Mieliśmy
Co?
Dzieje się coś, pany?
typa w full trapie, teraz nie mamy.
Jeszcze Marvolo, ale nie mamy nawet ludzi, żeby go zabić.
Ale gościu zaraz by przyszli, jak ty jesteś widzowie.
Ale widzisz, jakie to są levele i w trzech nas biją? He?
Ale tutaj już jest kurwa dwóch widzów.
Chodź na windę, biegnij na windę, no nie ma sensu się tu z nimi kopać.
Nie no. Jeszcze Marvolo leci, osiemdziesiąty level.
No.
A to jest Marvolo, to jest Żyd?
Nie, Marvolo to od nas podobno jest.
No to stary, dlaczego ty go wypuszczałeś, jak my tu już czterech widzów mieliśmy?
Ale patrz, które to są levele, człowieku, to to są kurwa trzynaste, dziewiętnaste paladyny. Co ty kurwa gościu? Sadzisz się.
No i co, na fragi by zabijali każdego kurwa trzynastego levela? Przecież jakby tu przyszło czterdziestu widzów zaraz, to oni by kurwa w pytku gubili.
O czterdziestu widzów, sześćdziesięciu.
Spierdoliliby stamtąd.
Zaraz S D K mu walę.
Zobacz ile tu jest widzów, kurwa, stary.
I tak ich wszystkich zabijemy. Oni nic już nie zrobią tu.
Gdzie wy się pierzecie?
O, Giorgio jeszcze przecież sześć dwa levelem.
No ale teraz ma...
Ja nie wiem, czy on jest z nimi, czy z nami. Najmniejszego na S D ki. Ta! Macie S D ki tu wszyscy?
Weź to Punio z blocz, żeby go nie wypuścił, nie wypuścili tego typa.
Ej, gdzie mam biec?
No kurwa!
Oni go wypuszczają.
Kazordą przejście jedno skumowe. Na trzy S D ki. Raz, dwa, trzy. O, jeden S D leci.
Ty prawie zgasł.
Weźmiesz, puścisz tego Horusa?
Jak ja sam walnąłem S D K, to o co chodzi? Raz.
No to, to, to fajnie, fajnie, fajnie. Marvolos... A, oni będą się ropować po kolei. No i tyle by było z tego. Jeszcze ja przeraszowałem. Ty, ten, te, oni ropają go.
Dobra, no pchar bloczy.
Okej, dobra, zajebiście. To mamy ich dalej tutaj zamkniętych, tylko traszuj tego Nopchara.
Dobra. I jeszcze teraz mamy w lepszym trapie, człowieku. Widz, <laughs> essa.
Nie no, tamten, tamten był lepszy. Tamten był lepszy.
Nie no, tu, tu mamy dwóch już w pewnym.
Masz paczkę?
Na trzy tego Grinchiego, Grinchiego.
Znaczy to nie jest aż tak pewny.
Raz, dwa, trzy. Kurwa, a to ja sam liczę S D ki, człowieku.
Nie no, nie, nie waste'uj S D-ków. Ale gościu, ty jesteś sam tutaj, ty nie widzisz, kto cię otacza. Tutaj otaczają cię kurwa paladyny.
No widzę.
I ty chcesz liczyć combo. Jakieś paladyny i to małe levele, ja już nie mam T P-ków do trasza.
O, ale myślałem, że ten Sork jeden jest, tu fryzjer albo ktoś.
Odpuszczaj go z powrotem tam.
Fryzjer, gdzie ty jesteś?
Fryzjera tutaj nie ma, ty patrz. Ty patrz kurwa, co to jest.
No ja i już z Ang wychodzę.
A, dopiero sam wychodzisz teraz.
No do, dopiero przyszedłem do pod kompa.
Masz paczkę jedną, Punio, bo oni go zaraz pchną, ja już nie mam czym traszować.
Właśnie nie mam, z ostatnią paczkę mu rzuciłem ja.
Ja mam dwie paczki, dwie mam paczki, dwie. Rzucam pod ciebie, potwór.
Widz w sumie może podejść. Ej, widz, niech widz podejdzie w sumie. A ma tysiąc czterysta trasza. Niech widz podejdzie w sumie, czy nie? Paczkę teraz rzuć za widza, czy nie? O, git, git, git. Oni mają dezintegrate jak coś. Jednego typa tylko bijemy, niech więcej widzów przyjdzie. Jak widz by dałbyś party temu widzowi obok mnie, to by mógł walić te... Yy, Exori. Dałbyś temu widzowi obok mnie party?
Czekaj.
Jak dasz widzowi party, to będę mógł kuchać. O, widzowie już dochodzą. Mówią, że pisze, kupują aroły.
Ale ten drugi spierdolił, wiesz?
Ten strululusa...
Ten większy level uciekł.
Dobra, ale strululu się będzie leczył, tak? Normalnie.
No ja go leczę.
Dobra.
Na dole ten Hugerdik go ucha, nie?
Tak, ucha go. Daje się, jesteście w stanie odwolować tego typa?
A czemu tego hurdykikowi nikt nie, P Z nie wbił?
Tam z dołu?
Przecież on na dole stał. Ale to zaraz go sfragujemy, Hurdikutus.
Nie no, stary, tutaj tak widzowie napieprzają, że to jest szo- jestem w szoku.
No to niech go waste'ują szczerze, niech go waste'ują. Jeszcze Juhasem idę.
Paczkomat, gościu. <laughs>
Zaraz będzie kolejny... Oho, chyba paczkomat nie wyszedł.
No normalnie, nie?
Nightlegi mu spadły.
Dobra. Teraz paczkomat.
Ej, dobra, dobra, podejdźcie, podejdźcie, bo on mnie rozpusza.
Co, imbę walimy teraz?
Teraz im wywalimy, no. Odsuń się tym widzem, ja chcę tam podejść, żeby go bić też.
Puszczam go, puszczam go, zejdź. Na ciebie puszczam go, patrz.
Puszujcie go na skosy, bez kitu. Ej, cofnijcie się, puszczamy go cały czas na skosy, czy nie?
Ta.
Pchajcie go cały czas na skosy, on będzie w szoku. On się teraz witą leczy, widzicie? Uchają go. Pchajcie go cały czas na skosy, niech on ma zadymeczkę, zadymeczkę fiu fiu. A Horus jest z nim chyba.
Ho. Aha, no.
Tak, Horus jest z nim.
Skillowanie.
Ale ma zadymeczkę. Zadymeczkę, zadymeczkę ma.
Ja już tu jeszcze Juhasem. Puszczam go na skos. O. No dobra, idę jeszcze Juhaskiem.
Nie, dobra, dobra, dobra. Wastujemy go, wastujemy go. Chodź tu, Juhasem.
Hashtag, hashtag skilling.
Ale tutaj widzów jest. Ale tu jest widzów, no. Foxu, może siedem siedem Sworda może zaraz dobije.
Hashtag skilling.
Zaraz zobaczymy, co tutaj się... Zaraz zobaczymy, co spadło tutaj z jednego widza. Niestety tutaj ten typ już chyba raczej nie miał uchów. Nie miał już uchów ten gość.
Pusza dem, patrz co on sra się, pusza dem. A czekaj, gdzie jest jeszcze ten taki siedemdziesiąty? Jest, Hunderdik z dołu. Ale skille, <laughs> skille lecą z widzami szybko.
Punio, mogliśmy tam stać. Zobacz, że widzowie szybko przyszli. Byśmy tam...
No.
Widzowie by ich tam zamknęli wszystkich, tak szczerze.
Ale nie spodziewałem się, że jest taka aktywna, aktywność widzów.
Gościu, tu... Tu posiłki z Kazordą biegną.
Jak to widzowie z dwóch streamów przyszli.
Wow.
Punio, widzowie z dwóch streamów. Połączenie jest takie.
Hamy walę w niego. A platinka, amulet.
Ona by tak chciała.
Ty, bijemy tego na fraga Horusa?
Nie wiadomo ilu jest z nami, a ilu jest z Żydami, wiesz?
Nie, nie, szkoda skuli, szkoda skuli, szkoda skuli.
My tu mamy kapeć levele.
Y
Nie, jeżeli on ma na staku typa...
Ej, osiem cztery R P, Marvolo skul.
Marvolo jest od nas.
A to jest od nas, to jest od nas. Słuchajcie.
A,
Tego Horusa, Horusa na
Słuchajcie, nie wiem.
sorry, sorry.
dole, wiesz? Ja bym...
Na dole jak go tam na, na, na krzaku złapiemy, to tak. Jak go tam na krzaku góra lewo złapiemy, to tak. Jak najbardziej.
No już jest. Już jest. Hop, full trapie.
To wepchaj, wepchaj go tym kunia. Aha, on, ona by tak chciała. Reszta musi go tam wepchać. Ty, ale może w górę go wepchamy, stary. Tam będzie, tam będzie miał przejebane.
Nie, w górę nie. Tu jest lepiej.
Ale tutaj to mogą przyjść od dołu, a na nord można z dwóch stron zbloczyć i nikt nie będzie mógł nas bolcować. Punio, nie znasz legendarnych starych trapów tutaj na, na przejściu, na drzewkach?
Czekaj, zobaczymy. Czekaj, tylko żeby on spierdoli, patrz.
Aha, ona tak by tak chciała, jednak nie ma wola.
Kurwa, no nie, no przepraszam.
No to nie blocz tym gównem.
Tu jakiś Huger Dick, a to nie, to dobra, to nie.
Gdzie jest? Huerdik to też od niego jest.
Jest za nami?
Nie, on teraz przebiegł na... i leci do, na depo. Od... Y, na, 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 na mosty leci na Kazo.
Nie wiem, gonimy tego Horusa, on ma P Z w ogóle? Nie ma, so, nie ma sensu go gonić, nie, nie, nie.
Nie, ten co ja mówiłem, siedemdziesiąty szósty nie ma nic.
Punio, trzeba wiedzieć, kiedy przerwać, wiesz?
Czekaj.
Bo nie mogliśmy go bolcować w tym miejscu, ani tam na tych stakach tam, w sensie gdzie zbiliśmy tego typa na skula, ani tam przy drzewkach, bo myśmy mieli małe levele. Jakby ktoś tam zeskoczył, ten Horus i ten drugi palek by nam na dwa S D ki zabijali T H.
No tak.